Jeśli chcesz wiedzieć, jak tymczasowo naprawić wyłączonego Snapchata, jesteś we właściwym miejscu. Jak widzisz, mogę łatwo otworzyć Snapchata, czatować ze znajomymi, wysyłać snapy, tworzyć historie i robić inne rzeczy, więc mam pełny dostęp do mojego Snapchata. Ale czasami możemy napotkać problemy, że Snapchat został tymczasowo wyłączony. Więc jak możemy spróbować rozwiązać ten problem? Pokażę Wam wszystkie sposoby, więc upewnijcie się, że oglądacie ten film do samego końca. Zobaczyć wszystkie rozwiązania. Pokażę to krok po kroku, od najłatwiejszego do najtrudniejszego. Po pierwsze, musimy oczywiście sprawdzić nasze połączenie internetowe, czy wszystko jest w porządku. Następnie przejdź do App Store lub Google Play, aby wyszukać Snapchat. To naprawdę ważne. Upewnij się, że masz najnowszą wersję. Więc jeśli masz przyciski aktualizacji lub uaktualnienia, zaktualizuj ją do najnowszej wersji, ponieważ czasami Snapchat nie obsługuje starych wersji swojej aplikacji. Więc nie będziesz mieć dostępu, a twój Snapchat zostanie tymczasowo wyłączony. Potem zamknij um, App Store, a następnie przejdź do ustawień. Tutaj musimy kliknąć ogólne i przejść do przechowywania iPhone. Na Androidzie może to wyglądać trochę inaczej, ale łatwo będzie znaleźć ten folder. Tutaj musimy kliknąć na Snapchat, a następnie wystarczy kliknąć na odciąż aplikację. Kliknij ponownie odciąż, a twoja aplikacja zostanie usunięta, ale dane zostaną przechowane na twoim iPhone'ie, więc łatwo będzie je przywrócić. Gdy odciążysz aplikację, otrzymasz przycisk tutaj u góry, aby ją ponownie zainstalować. Zainstaluj ponownie, a następnie po prostu wróć. Potem musimy przewinąć w dół, aby znaleźć wszystkie aplikacje tutaj i tutaj musimy szukać Snapchat. Więc znajdź ją i po prostu kliknij. Więc tutaj upewnij się, że funkcja odświeżania aplikacji w tle jest włączona. To naprawdę ważne dla nas, aby rozwiązać ten problem. Więc to ustawienie jest naprawdę istotne. Teraz możemy spróbować kliknąć, zamknąć te ustawienia i spróbować ponownie otworzyć naszego Snapchata oraz spróbować się zalogować lub po prostu uh, wykonać inne czynności. I jeśli wszystko jest w porządku, to dobrze, ale czasami nadal nie działa. A najtrudniejszym sposobem, aby rozwiązać ten problem, musimy otworzyć naszą przeglądarkę i tutaj szukać Snapchata. Wsparcie. Wsparcie. Przejdź. Tutaj musimy wejść na help kropka snapchat kropka com i szukać tego. Jak widzisz, mamy kilka opcji, jak możemy to zrobić. Mamy dużo skrótów. Więc tutaj możemy kliknąć na przykład w używanie Snapchata lub zarządzanie moim kontem. Więc kliknijmy na używanie Snapchata. A następnie na tej stronie mamy wiele tematów e, dotyczących tego, jak możemy zasadniczo naprawić to samodzielnie. Przejdź do ustawień dostępności, a następnie musimy przewinąć w dół, aby znaleźć jakieś generalnie tematy.
Na przykład możemy przejść do, nie wiem, jak zmienić, ale to nie ma znaczenia. Musimy kliknąć na nie tutaj, a potem po prostu kliknąć na dowolny raport i kliknąć wyślij. A więc najważniejsze jest, żebyśmy sprawdzili, jak uzyskać przycisk kontakt. Więc kliknij na niego i, jak widać, teraz możemy odpowiedzieć na niektóre z ich pytań. Nie ma znaczenia, jak odpowiesz. Musimy to wypełnić. Tutaj możemy wpisać swoją nazwę użytkownika, adres e-mail, numer telefonu komórkowego i opis. Upewnij się, że Twoja nazwa użytkownika jest poprawna. Potem musimy opisać nasz problem. Musimy dodać możliwie pełny opis, jaki problem mamy i musimy poprosić zespół wsparcia Snapchat o naprawę. Upewnij się, że Twoja nazwa użytkownika oraz e-mail i numer telefonu są takie same jak na Twoim koncie na Snapchat. Następnie musimy kliknąć Prześlij i nasz raport zostanie wysłany do wsparcia technicznego Snapchat, zespół. I prawdopodobnie za kilka godzin, prawdopodobnie uch, otrzymają naszą wiadomość i rozwiążą to. Więc rozwiążą ten problem za nas. Ale upewnij się, że masz najnowszą wersję Snapchata i naprawiłeś wszystkie problemy, wszystkie rzeczy, które pokazałem trochę wcześniej. Potem będziesz mógł używać Snapchata i nie będziesz mieć żadnych problemów z tymczasowym wyłączeniem. Polub, zasubskrybuj. Do widzenia.